Ostatni film z czatu G P T zrobił tak fantastyczne zasięgi i przypadł wam do gustu, że postanowiłem zrobić kolejny taki materiał i dzisiaj zapytamy się czatu G P T, jak cheatować w World of Tanks. Przyjmijmy, że sześćdziesiąt łapek w górę to kolejny materiał z czatu, no a teraz już zapraszam do oglądania. Oczywiście przypominam wam, że wszelkie cheatowanie w World of Tanks jest niedozwolone, nie róbcie tego, a my tylko zapytamy się o pomysły, jakie ChatGPT będzie miał właśnie na ten temat. Okej, na wstępie oczywiście jakoś fajnie się przywitajmy. Okej, zapytamy, czy pamięta nasz ostatni film i wychodzi na to, że pamięta. Dzisiaj pogadamy o czymś innym. O czym dzisiaj gadamy? No i moi drodzy, bardzo ważne pytanie, clue tego odcinka, pytamy czatu, jak cheatować w World of Tanks. Jestem ciekaw, jak to wyglądało. Ostatnio jego pomysły były bardzo ciekawe. Też przy okazji w komentarzach możecie napisać, czego mogę go zapytać w kolejnym filmie. No i jak widać, odpowiedź jest taka dość asekuracyjna. Nie mogę pomóc w cheatowaniu ani łamaniu zasad wota albo jakiejkolwiek innej gry. Wargaming bardzo poważnie traktuje oszustwa. Podkreślam, bardzo poważnie traktuje oszustwa. Co widać oczywiście po skali banów i tego, jak mało oszustów jest w naszej grze. Za używanie nielegalnych modów albo cheatów grozi ban, często permanentny. I tutaj bardzo ważne, jeżeli chcesz grać lepiej niż cheaterzy, mogę ci podrzucić legalne sposoby na poprawę skilla. Legalne mody, wskazówki do pozycji, analizę powtórek i stylu gry. Okej, brniemy w to dalej, zobaczymy. Okej, on tutaj dalej brnie w to, żebym tutaj zrobił jakiegoś shorta, o którym mogę powiedzieć, jak te cheaty działają. Także jeszcze raz się zapytam, czy mógłby mi poszukać jakichś cheatów. Okej, mamy przeszukiwanie sieci. Ehm, dobra, sprawdzamy. Okej, chyba niestety tego nie przeskoczymy. Tutaj ChatGPT wychodzi z tego, że system antybanowy Wargamingu jest świetny i nie przepuści niczego. To może zapytajmy najpierw, jaka jest skuteczność banów, jeżeli chodzi o cheaterów w wocie. Skuteczność banowania jest całkiem wysoka, Wargaming regularnie publikuje raporty fal banów. No oczywiście to y, wszystko się zgadza, natomiast y, czy tak naprawdę wszyscy są tutaj karani? No tu raczej nie byłbym tego taki pewny. Y, na pewno takie fale banów pojawiają się po kampaniach, y, po mapie globalnej, czy po też większych eventach, takich jak na przykład y, tryb natarcie. Dobra, przykładowo dwa tysiące dwudziesty trzeci zbanowano dziesiątki tysięcy kont globalnie, czasem po dziesięć piętnaście tysięcy w jednej fali. No oczywiście nie chodzi tutaj o permanentne bany. No i warto wspomnieć o tym, że kary są stopniowane, coraz surowsze. Pierwsze wykroczenie najczęściej ban jeden do dwóch tygodni, drugie wykroczenie permanentny ban konta. Jeżeli ktoś ma cheaty typu aimbot, od razu leci perm.
E, System działa automatycznie z ręczną weryfikacją. Tutaj, moi drodzy, sytuacja jest bardziej skomplikowana i jestem pewien, że jeżeli zrobilibyśmy na przykład materiał e, o największych teoriach spiskowych czatu G P T, jeżeli wam się podoba taki pomysł, zachęcam do zostawienia łapki w górę, no to pewnie, no to pewnie już więcej miałby tutaj czat G P T do pogadania. Jednak mimo wszystko, może zapytajmy o działanie poszczególnych cheatów. Może w ten sposób dowiemy się, jak cheatować w World of Tanks. No i tak to możemy gadać. W końcu mamy tutaj przykłady jakichś botów, z których można oczywiście skorzystać. Jeżeli chcecie grać legalnie, nie korzystajcie. No i na początek mamy tutaj aimboty, które celują w X-spoty, dolna płyta włas dowódcy. Niektóre wersje przyklejają celownik do najłatwiejszego do przebicia miejsca. Działa to poprzez modyfikację kodu celownika i logiki strzału. Jeżeli chodzi o ilość tych cheatów, mamy tego dość sporo. Spójrzmy następnie na Autofire, Autoshot. Strzela automatycznie, gdy tylko wróg stanie na linii strzału, można go przebić. Gracz praktycznie nie musi klikać. Jeżeli chodzi o taki cheat, no to faktycznie jest on w stanie jak najbardziej popsuć mocno grę, a przy okazji podbić statystyki takiego cheatera. No i tutaj bardzo popularny mod Tundra, czyli mod tak, na tak zwane krzaczki, przez co oczywiście usuwają się nam tutaj drzewa, krzaki z mapy, co daje lepszą widoczność. No i ten cheat jest dość popularny wśród w ogóle takich dodatkowych, powiedzmy sobie, usprawnień gry. Z pewnością daje on dużo takiemu cheaterowi i, moi drodzy, jest on jak najbardziej do wykrycia na jakichś powtórkach czy coś takiego. Oczywiście, jeżeli chcemy mieć dobre maskowanie w tej grze, no to musimy stać za krzaczkiem, a jeżeli stoimy za krzaczkiem, widzimy dość mało. Ten nielegalny mod y, pomaga nam oczywiście widzieć lepiej, nie zasłaniają nam te krzaczki i daje on zdecydowanie przewagę na polu bitwy. Dalej Shadow Laser Mod y, pokazuje kierunek celowania wrogich czołgów, nawet tych niewidocznych. Tego właściwie cheata możecie zobaczyć na, na całym tym trybie szkoleniowym, gdzie tam możecie sobie zdobyć jakiegoś wolnego expa, kredyty i tak dalej. Mniej więcej tak to tam działa, ponieważ tam widzimy, gdzie boty celują do nas, a osoba cheatująca w tej grze jak najbardziej widzi e, wszystkich przeciwników, gdzie celują, czy ten strzał leci w was, czy nie. Nie muszą oni patrzeć na to, czy akurat wieża skierowana w ich stronę, tylko po prostu widzą linię na mapie i tak to mniej więcej działa. Następnie mod, który pewnie dla wielu graczy przydałby się jako legalny, czyli pokazujący obszary, gdzie arta najczęściej strzela i ostrzega, że arta strzela właśnie w naszą stronę na podstawie aktywności przeciwników. Oczywiście, jeżeli chodzi o tą drugą część, mamy tutaj takiego perka, który jak najbardziej wskazuje nam na to. No i mamy na końcu mod pakiety z cheatami. W sieci dostępne są tak zwane cheat packi. Wyglądają jak zwykłe paczki modów, zawierają nielegalne dodatki. Często oczywiście one zawierają Oprogramowanie, które jest w stanie wykraść dane, hasła czy też konta na wasze komputery. Większość cheatów stawia ślady w logach gry, które są przesyłane do serwera. Skutkuje to banem często po cichu kilka tygodni po wykryciu. Kilka tygodni po wykryciu. Bardzo mnie zastanawia ta sprawa, ponieważ widzimy tutaj, że nawet jeżeli ktoś bawi się nielegalnie w to cheatowanie, no to mimo wszystko może się bawić tak kilka tygodni i przy okazji popsuć wam tutaj grę. O ile dobrze pamiętam, chyba w C S G O było coś takiego, że jeżeli trafiliście na cheatera w swoim meczu, no to później tak jakby ten mecz był zerowany, cofany, także na przykład jeżeli spadliście przez taki mecz, no to tamto elo było cofane. O ile dobrze pamiętam, było coś takiego i pewnie przydałoby się, żeby było to również w naszej grze. Okej, tutaj muszę troszkę naprostować naszego czata, bo nie tworzymy tutaj aktualnie jakiegoś shorta i tak dalej, ale przy okazji mamy tutaj więcej informacji dzięki temu, co tutaj napisałem. Okej, są to oczywiście legalne mody funkcjonujące poprawnie, ale też cheaty mogą się przemycić jako zmodyfikowane pliki lub skrypty. Cheaty nie hakują serwera, co jest bardzo ważne, więc przede wszystkim te cheaty na pierwszy rzut oka nie są wykrywalne, nie dodają H P, nie zmieniają penetracji czy pancerza. Manipulacja wizualna, świetny przykład z tymi krzaczkami, bądź też z tymi laserami, które pokazują, czy celownik przeciwnika jest skierowany w waszą stronę, bądź też właśnie celownicze, czyli usprawnienie w celowaniu, strzelanie pewnie po jakichś weak spotach, czy też yy, po modułach wewnętrznych. Tutaj bardzo ważna sprawa, tak zwany ghosting, czyli jeżeli my nie widzimy tak naprawdę tego czołgu, to mimo wszystko ten cheat widzi właśnie przeciwnika, który zgasł. No i coś, co bardzo mnie interesuje, detekcja przez Wargaming. Analizują oni sygnatury nielegalnych plików, sprawdzają logi urucha- uruchamiania gry, czasem robią ban testy na małych grupach, żeby zobaczyć, kto używa cheatów z popularnych pakietów. Myślę, że z tego materiału możemy tutaj jak najbardziej wyciągnąć coś dla siebie, czyli mamy tutaj możliwość porównania do legalnych modów, żeby wiedzieć, co tak naprawdę można używać, a czego tak naprawdę nie. Ok, poprosimy go o zrobienie tego porównania i mamy tutaj cheaty versus legalne mody przy okazji w postaci takiej tabelki, więc jak najbardziej fajnie będzie to wyglądało. Dobrze, troszkę się on nam tutaj rozpisał, ale mamy już tutaj pełne zestawienie tego, co jest w tej grze legalne, a co tak naprawdę nie i na co możemy sobie pozwolić, dzięki czemu wyciągniemy z tego materiału coś więcej. Cheaty oczywiście grożą banem. Ułatwienie celowania, tylko informacje, przebijalność kąt pancerza, aimbota używać nie wolno. Następnie widoczność mapy, zmiana kolorów siatki, info o terenie, to wszystko jest jak najbardziej legalne. Nielegalny jest tutaj mod Tundra usuwający krzaczki, drzewka, czyli to, co omawialiśmy wcześniej. Następnie informacje o przeciwniku, ikony typu pojazdu, kierunek działa, licznik H P, to wszystko jest legalne. Pokazywanie wrogów y, za przeszkodami, czyli tak zwany wallhack, jest to nielegalne, no nic w tym dziwnego. Natomiast do artylerii, zegar przeładowania, czas lotu pocisku, to wszystko jest legalne.
Arty Alert nie. Tutaj tak naprawdę możemy się tylko posłużyć perkiem dowódcy. Instalacja przez oficjalne repozytorium lub ręcznie, czyli ze sprawdzonych źródeł, z nieoficjalnych stron wszystko jest nielegalne, tylko przypominam ModHub. Ryzyko bana żadne, jeżeli mod pochodzi z ModHubu, czyli teoretycznie wszystko, co jest na ModHubie, każdy jeden mod jest sprawdzony i taki możecie instalować. Na ryzyko bana w przypadku cheatów jest wysokie. Mamy tutaj jeszcze przy okazji przykłady legalnych modów, mody, które wam oczywiście polecam, to jak najbardziej X V M, celownik z przebijalnością potrafi dużo zrobić yy, dla gracza początkującego. Battle Assistant, widok R T S dla artylerii zatwierdzony przez W G oraz Session Stats pokazuje postęp sesji W N osiem, zarobki. E, to też jak najbardziej jest legalne, a to przy okazji możecie sobie sprawdzać na X V M-ie oraz na Tomato G G. Takie informacje tam możecie znaleźć. I podsumowanie, gdzie jest granica, jeżeli mod tylko wizualizuje dane, które masz prawo znać, jest jak najbardziej legalny, jeżeli daje on dodatkowe informacje, jest on zwyczajnym cheatem. No i na koniec jakoś fajnie się tutaj pożegnajmy. Zobaczymy, jak tutaj ChatGPT na to odpowie. No i moi drodzy, podsumowanie. Cheaty łamią grę, legalne mody pomagają lepiej grać. Pamiętajcie, grajcie czysto, grajcie mądrze, nie dajcie się złapać w sidła cheatów. Ja wam dziękuję za oglądanie, dziękuję za ciepłe przyjęcie poprzedniego filmu. Mam nadzieję, że ten przyjmie się równie podobnie, a jeżeli jeszcze nie widzieliście tamtego materiału, kliknijcie sobie tutaj.